Cześć, z tej strony Mikołaj. W tym materiale opowiem Wam o hamulcach tarczowych w rowerze i będzie to film bardziej dla początkujących. Powiemy sobie, czy warto montować tarczówki, czy warto mieć tarczówki i ewentualnie jak wymienić hamulce szczękowe na tarczowe, bo czasami również taka możliwość istnieje. Zapraszam. Na początek warto powiedzieć, że hamulce tarczowe dzielą się jakby na dwa obszary, na dwa typy, mówiąc krótko. Hamulce tarczowe hydrauliczne i hamulce tarczowe mechaniczne. I to jest bardzo ważne, żeby rozumieć, że ta różnica istnieje, dlatego że oba mają tarczę hamulcową na kole, na której zaciska się okładzina hamulcowa, natomiast hamulce tarczowe hydrauliczne to jest taki pełnoprawny właśnie produkt, gdzie w układzie jest płyn hydrauliczny bądź olej mineralny, dokładnie tak samo jak w samochodzie. I jakby tłoczki są poruszane przez to, że płyn jest tutaj ciśnienie odpowiednie, no i płyn jakby nimi zarządza. Natomiast są jeszcze hamulce mechaniczne, tarczowe, które mają normalnie linkę, która biegnie w pancerzu, tak samo jak w V-brake'ach czy na przykład w hamulcach szosowych. No i teraz trzeba sobie powiedzieć szczerze, że masę zalet i jakby tym takim prawdziwym hamulcem tarczowym, o którym sobie myślimy i mówimy, kiedy mówimy tarczówka, no to jest hydraulika, czyli układ hydrauliczny, bo hamulce tarczowe mechaniczne mają pewnego rodzaju zalety nad hamulcami szczękowymi, ale nie ma tam rewolucji hamowania. To nie jest tak, że kupując rower na tarczach, to każdy będzie hamował dużo lepiej niż hamulec szczękowy. Bywa tak, że tanie hamulce tarczowe mechaniczne hamują wręcz gorzej niż hamulce szczękowe. I to tak ogólnie mówię na początek, bo wiem, że nie każdy jest ekspertem w temacie, nie każdy to rozumie, żeby właśnie wiedzieć, jak to działa. Hydraulika działa właśnie na płynie hamulcowym, a hamulce tarczowe mechaniczne mają normalnie linkę, pancerz i działają dużo, dużo gorzej. I o tym jeszcze powiem za chwilę, bo myślę, że najpierw warto powiedzieć, co nam w ogóle daje hamulec tarczowy. No przede wszystkim, i to będę mówił właśnie o hydraulice na początek, ok? Czyli mówię jakby, co nam daje ten taki pełnoprawny hydrauliczny hamulec tarczowy. Przede wszystkim mamy dużo większą moc tego hamowania. Hamulec jakby hamuje mocniej, mamy, mamy po prostu większą siłę, więc łatwiej nam jest się zatrzymać na krótkim dystansie. Powiedzmy, jedziemy pięćdziesiąt na godzinę, nagle widzimy, że auto nam wyjeżdża gdzieś z podporządkowanej, hamujemy na dużo krótszym dystansie niż mając hamulce szczękowe, więc dużo większa jakby siła hamowania, no to jest ogromna wręcz różnica. Druga sprawa, kiedy hamujemy długo, hamulce tarczowe są dużo bardziej odporne na przegrzewanie, łatwiej odprowadzają temperaturę i taki układ po prostu przez dłuższy czas pracuje w dobrej, optymalnej temperaturze, czyli wiadomo, że wraz ze wzrostem temperatury układu hamulcowego każdego, czy klocka, który trze o obręcz na takim kole, czy klocka, który trze o tarczę hamulcową, czy w ogóle płynu w układzie, Zawsze następuje układ, następuje temat przegrzewania w, ten, w tym momencie. Natomiast hamulce tarczowe dużo później jakby zaczynają się przegrzewać. To jest ważne. Kolejna sprawa, modulacja, czyli to, w jaki sposób możemy jakby tą siłę dozować. Kiedy hamujemy, kiedy naciskamy klamkę hamulcową, no to wiadomo, że w pewnym momencie następuje zablokowanie koła, ale to, co się dzieje pomiędzy inicjacją ruchu naszego palca na klamce, a tym zablokowaniem, to jest całe jeszcze spektrum ruchu tej klamki hamulcowej, gdzie ta moc hamowania wzrasta w jakiś tam sposób i ta modulacja, czyli takie właśnie no, to, jak możemy dozować siłę hamowania, jest z reguły dużo lepsza właśnie w hamulcach tarczowych, hydraulicznych niż w szczękowych mechanicznych i tak samo niż w mechanicznych tarczówkach, też trzeba powiedzieć. Jeszcze jedna ważna sprawa, siła potrzebna do hamowania, czyli to, ile nasze palce, ile nasze dłonie muszą użyć siły, żeby zahamować. Kiedy mamy układ hydrauliczny, kiedy mamy tarczówki, dużo mniej siły wkładamy z naszych dłoni w hamowanie. I teraz tak, jeżeli to jest rower, nie wiem, szosowy, jedziemy na płaskim, zahamujemy łącznie trzydzieści razy przez całą jazdę, to nie ma znaczenia, ale kiedy jeździmy w górach albo w terenie, to dłonie potrafią się po prostu zmęczyć. Potrafią się zmęczyć od hamowania, więc znowuż to, że mamy mniejszą siłę potrzebną do w ogóle zahamowania, to jest duży plus. I tak naprawdę te cztery punkty są dla mnie najważniejsze, ale jest jeszcze jedna kwestia. Deszcz, śnieg i wszystkie takie gówniane warunki pogodowe, kiedy po prostu jest brudno, to jest miejsce, gdzie przewaga tarczówek nad szczękowymi hamulcami jest po prostu ogromna, niesamowita i najbardziej widoczna. Zawsze, kiedy jest właśnie takie, takie warunki, kiedy powierzchnia ta robocza w hamulcu obręczowym jest mokra, pokryta jakimś brudem, wilgocią, lodem, czymkolwiek, to są momenty, kiedy hamulec szczękowy po prostu nie hamuje. On nie hamuje, klocek się ślizga po tej obręczy, to jest niebezpieczne i powiem Wam szczerze, bywały sytuacje gdzieś tam nawet na szosie, jak jeździłem, e, czy, czy kiedyś jak się jeździło na rowerach M T B z fabrykami, że miałem takie dni, że hamuję, a rower nie hamuje. No po prostu tak, tak jest, no to, to, tak to działa. E, a hamulce tarczowe, właśnie kiedy jest taka pogoda, kiepskie warunki, no to jest po prostu przepaść. Także tutaj jest no, <laughs> ogromny temat. I jeszcze jeden, jedna zaleta tarczówek, no to to jest kwestia defektu koła. Kiedy nam szprycha gdzieś strzeli, koło zaczyna z reguły bić, no bo jest scentrowane. No i jak mamy tutaj V-brake'i czy szosowe hamulce szczękowe, to co chwila klocek hamulcowy nam ociera o obręcz, a w tarczówce tego nie ma, bo koło może być scentrowane, może bić cały czas, a na piaście nie ma bicia, wiadomo, bo jest w osi cały czas i tarcza cały czas jest ok, nie hamuje. To jest bardzo ważne. Więc czy tarczówki mają jakieś minusy? No, jakieś tam mają, tak? Na pewno zakupienie sobie roweru z tarczówkami hydraulicznymi, czy w ogóle przerobienie sobie roweru istniejącego pod hydraulikę jest dużo droższe, więc musimy wydać więcej pieniędzy. Trochę więcej pracy przy montażu, tak? Nie każdy ma też możliwość zrobić to sam, no bo trzeba układ hydrauliczny odpowietrzyć, zalać najpierw jeszcze płynem, jeżeli nie jest zalany, więc jest więcej pracy przy tym. Odkładam złom na bok.
No i jeszcze dla niektórych to jest też ważne, z reguły tarczówki więcej ważą, ale biorąc pod uwagę te wszystkie minusy, jakie one są, a to ile dają Ci dobre hamulce tarczowe, hydrauliczne właśnie, to w ogóle nie ma tematu. Wszyscy, którzy spróbowali, niezależnie czy to jest szosa, przełaj, gravel, M T B, wiedzą, że nie ma od tego odwrotu. To jest najlepsze, co może być i tak naprawdę nawet to, że branża już teraz wychodzi z hamulców szczękowych, jedynie w tanich rowerach je zostawia po to, żeby można było obniżyć koszty i potem finalnie dać klientowi rower, który jest po prostu tańszy, a ludzie tego chcą, bo chcą mieć tanie rowery, no to branża no już wyraźnie pokazuje, że no wiele rowerów już nawet nie ma opcji hamulców szczękowych, więc podsumowanie generalnie jest takie, co daje nam hamulec tarczowy hydrauliczny? Daje nam masę plusów, daje nam relatywnie mało minusów i to, że jest trochę droższy i nieco bardziej skomplikowany w serwisie, to jest mało istotne, bo ta różnica jest tak duża pod kątem bezpieczeństwa, jakości hamowania, jakości w ogóle jazdy, która z tego wynika, że tarcze są po prostu warte, żeby je mieć i to jest kropka. Więc kolejny punkt jest taki, czy hamulce tarczowe mechaniczne w ogóle mają sens, skoro to chodzi o, też o hydraulikę, bo, bo hamulce tarczowe mechaniczne są lepsze względem hamulców szczękowych tylko na jednym obszarze. Na tym, że kiedy jest mokro, kiedy jest brudno, kiedy jest zima, na przykład jest właśnie jeszcze śnieg, to wtedy szczękowe hamulce nie hamują, a tarczówki mechaniczne hamują. I powiem Wam tak, uważam, że generalnie hamulce tarczowe mechaniczne sensu nie mają. Że jeżeli to jest M T B, że to jest przełajówka, jakiś gravel, którym jeździcie po górach, to to nie ma sensu. Generalnie jak jeździcie dużo po górach albo jesteście ciężcy, macie ciężki rower, macie rower z bagażami, z zakupami nawet w mieście, kiedy jesteście, to to nie ma sensu. Ale w określonych przypadkach hamulce tarczowe mechaniczne mogą być wystarczające, bo jest generalnie tak, że kiedy jeździcie na, głównie w terenie płaskim, yy, raczej wybieracie sobie takie dni, kiedy nie ma deszczu, yy, albo nawet nie chodzi o tą pogodę, bo ta pogoda jakby ich nie dotyczy, ale generalnie kiedy jeździcie w terenie głównie płaskim, no to taka mechaniczna tarczówka wystarcza, tak? Tylko żebyście mieli jakby jasność, że to jest taki półśrodek. Ale, ale owszem, jest tak, że nie zawsze warto je wymieniać, bo jeżeli na przykład jeździcie właśnie głównie po jakichś lekkich pagórkach w terenie płaskim, mało po górach, nie jeździcie z bagażami, no to taka, taka mechaniczna tarczówka też może wystarczyć. Natomiast umówmy się, już to chyba powiedziałem, to jest taki no półśrodek, coś co nie do końca, nie do końca ma te wszystkie cechy, które ma ten prawdziwy hamulec tarczowy, czyli hydrauliczny. I jeszcze jedna rzecz. Czy warto wymienić hamulce i w ogóle mieć hamulce tarczowe? Powiem tak, jak ktoś kupuje rower i ma pieniądze i może kupić rower z hydraulicznymi hamulcami tarczowymi, to warto. Warto, bo to jest po prostu bezpieczniejsze, lepsze. To się przekłada na jakość jazdy, na komfort jazdy, na bezpieczeństwo jazdy. I tak naprawdę no tutaj nie ma jakby argumentów, które są przeciwko tarczówkom, szczególnie, że te nowoczesne modele nawet się nie zapowietrzają specjalnie. Nawet te najtańsze hamulce, one są trwałe, one nie mają problemu z jakimiś awariami, jeżeli tylko sami sobie nie zrobimy jakiejś krzywdy temu układowi, nie wiem, sami sobie nie ciśniemy klocków bez koła, no to, to tak naprawdę nie ma minusów i, i, i powiem Wam, że warto, tak, warto. Jedynie kiedy bym się zastanawiał, to wtedy, kiedy jeździmy Albo tylko w dobrej pogodzie, albo właśnie kiedy nie jeździmy po górach, bo faktycznie jest tak, że na przykład jeżdżąc, ja mieszkam we Wrocławiu, jeżdżąc w takim terenie płaskim, pagórkowatym, kiedy nie ma deszczu, to czy hamulce szczękowe w góralu, takie V-brake'i, czy w gravelu tarczówka mechaniczna, no to już mówiłem, że to, to jest ok, to nawet w deszczu jest w porządku, czy na przykład jak, jak się jeździ rowerem górskim, takim rekreacyjnym, gdzieś tam po terenie płaskim, no to miejmy na uwadze też to, że takie hamulce hamują, one hamują całkiem dobrze. E, Czy to jest rower trekkingowy, crossowy, tak samo. Bardziej chodzi o to, żebyście po prostu mieli to, tą świadomość, że tarczówka jest tą, tym wyższym poziomem, jest tą ewolucją, można powiedzieć, w dziedzinie hamowania. E, Natomiast w określonych przypadkach hamulec szczękowy, kiedy jest sucho i jest płasko, hamulec szczękowy też daje sobie radę. Ale jeżeli chodzi o finanse, no to jeszcze jest jedna kwestia, bo zwróćcie uwagę, że jeżeli wasz rower to jest taki całoroczny sprzęt do commutingu, po prostu jeździcie cały rok w każdych warunkach i bardzo dużo, to w kole, który jest pod hamulec szczękowy, ta obręcz bardzo szybko się przetrze. Tak naprawdę tutaj każde hamowanie, no to jest wycieranie tej powierzchni roboczej, aż w końcu obręcz nadaje się do wymiany, kiedy się skończy, kiedy ten rowek się pokryje z powierzchnią hamowania, bądź taki otworek, czasami są takie kółka, które pokazują, jakie jest zużycie obręczy. Wtedy musicie wymienić całą obręcz, a kiedy wymienia się obręcz, to też trzeba wymienić szprych, więc generalnie czeka Was naprawdę spore, spora inwestycja. Natomiast w hamulcach tarczowych tak samo zużywacie klocki hamulcowe, ale już nie zużywacie obręczy, tylko ewentualnie tarczę hamulcową. Ona też oczywiście się ściera, ją też trzeba wymienić, ale tak patrząc na to w rozrachunku powiedzmy długofalowym, taniej jest zmieniać tarcze hamulcowe i klocki, aniżeli właśnie klocki do szczęk plus jeszcze co jakiś czas całą felgę ze szprychami. Także też to bierzcie pod uwagę, jeżeli jeździcie na rowerze dużo i całorocznie. I tym tematem myślę, że zamykam te rozważania, czy warto, czy nie warto i co dają. Natomiast jeszcze jedno, jeden temat. Wielu z Was chce być może sobie wymienić hamulce w rowerze. I teraz tak, jeżeli rower kupujemy i są w nim tarcze, no to nie ma problemu, tak? Czy są mechaniczne, czy są hydrauliczne, to wiemy, że są generalnie kompatybilne z tarczami. Najczęściej jest taki temat, że kupujecie powiedzmy gravela, w tym gravelu są tarczówki mechaniczne i pytacie, czy możecie zrobić sobie konwersję na hydrauliczne. No możecie, tylko trzeba kupić klamkomanetki, zaciski, przewody hamulcowe, tarcze mogą zostać te, które macie. Natomiast często jest tak, że macie w swoim rowerze hamulce szczękowe, czyli właśnie z takim kołem, które ma powierzchnię robo- roboczą do hamowania tutaj z boku i pytacie, czy w takim rowerze mogę założyć tarczówki? E, oczywiście, że tak, ale rower musi spełnić trzy warunki. Warunek pierwszy to rama musi mieć mocowanie pod zacisk hamulca, czyli w ramie, kiedy macie hamulec szczękowy, mocowanie jest na hamulec szczękowy, natomiast jeszcze musicie mieć drugie mocowanie pod hamulec tarczowy. To jest pierwszy temat. Drugi temat, czy wasz widelec bądź amortyzator przedni też ma mocowanie pod hamulec tarczowy, czyli mocowania pod zaciski hamulców to jest pierwszy jakby obszar, który rower musi spełnić. No i druga kwestia, czy wasze koła mają opcję założenia tarczy hamulcowej. Zwróćcie uwagę, tutaj jest piasta, która jest jakby goła, nie? Tutaj nic nie ma.
Jest to koło pod hamulec szczękowy, klocek trze o obręcz, natomiast w hamulcu tarczowym obręcz już jest bez powierzchni roboczej, chociaż nawet gdyby była, to byłoby ok, tutaj by nic się nie stało. Natomiast piasta musi mieć mocowanie na tarczę. I, I to tyle, tak? Jeżeli mamy w piaście mocowanie na tarczę i w naszym rowerze mocowania pod dyski hamulcowe, to jest opcja skonwertować wasz rower pod hamulce tarczowe, więc na to zwróćcie uwagę, bo jeżeli nie ma tych mocowań, to w ogóle nie ma co tego tematu zgłębiać, a takie podsumowanie całego tego rozważania jest takie, że hamulce hydrauliczne tarczowe w rowerze bądź od biedy te mechaniczne, to jest generalnie ewolucja w rowerach do przodu. Tego się nie da zatrzymać. Pewnie za jakiś czas będą tylko tarczówki, to jest kwestia, nie wiem, dziesięciu lat na przykład, bo to jest po prostu lepszy poziom hamowania i no, jakby lepszej klasy generalnie hamulec, lepszej klasy rozwiązanie. I tutaj nie ma pytania czy, tylko kiedy i czy warto w Twoim obecnym rowerze, czy dopiero jak będziecie kupować swój następny rower. Tym kończę te całe rozważania. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górze oraz suba, żebyście na bieżąco z naszymi treściami na kanale na YouTubie. A ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.